Okej. Aresław, niedobre rzeczy się dzieją. Temperatura wzrosła i wszystko topnieje. A my właśnie się wybieramy na rower. A to oznacza tylko jedno. Aresiek wróci cały w błocie. Chodźcie, kucaki. Babcia nie wypuściła kucaków. Aresław, zanim pójdziesz na rower, to jajka zbierz chociaż. <gasps> Kulawa kura! Kulawa kura, cześć! Cześć, słoneczko. Cześć, słoneczko. Aresław, coraz gorzej tutaj jest, coraz bardziej mokro. Dzisiaj zamknęliśmy kury na noc, one się prawie ugotowały w środku. Bo poprzedniej nocy... O matko, czekaj, bo się wciskam. Poprzedniej nocy miały otwarte tutaj chociaż, nie? To im zimno wlatywało. A dzisiaj się prawie ugotowały te dziewczyny. Dawaj wiadro. Ciemno tutaj, Ares. Daj mi to wiadro. To ja sobie napełnię. Aresław, mało jajek. Czekaj, włączam rower. Idź, nie drzyj, idź. Uderzył się tu. Uderzyłeś się? Bolało? Nie bolało. <laughs> Idź, bo cię przejadę. Aresław, bo kurczakom jest zimno. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, widziałam, że kokusia ma nowe piórka. Znaczy zaczynają jej dopiero wyrastać na karku i trochę na nogach. Więc one, wiecie, energię wkładają w wytwarzanie nowych piór, a nie w składanie jajek. Idę już! <laughs> Idę! Dzisiaj jest zła jakość powietrza. Zobaczymy, jak Arciu to zniesie. Aresław, czujesz pogorszoną jakość? Tak jest trochę mgliście. Może to przez to. Zobaczymy ile... Aha, czekaj, włączymy trening. Dobra, Aresław, ustawiłam trening. Ja dalej nie wiem, czy te kilometry lecą. Zrobiłam, że po przebiegnięciu pięciu kilometrów ma dać mi znać, ale nie wiem, chyba nie liczy mi kilometrów. Włączyłam nawigację. Nie wiem. Za, zaraz zobaczymy. Dobra, Arciu, ja nie wiem, bo kombinuję, a to i tak nie leci. Dobra, jedziemy bez treningu. Aresław, nigdy się nie dowiemy, ile ty biegasz. Ja bym musiała zegarek założyć, bo mam zegarek w szafie, ale jest nienaładowany. Przypomnij mi, Arciu, ja naładuję dzisiaj ten zegarek. No ale normalnie mam lokalizację włączoną, a to mi nie liczy kilometrów. Liczy mi czas i kalorie. No Aresław nadal mi nie liczy kilometrów. Mi się wydaje, że jak ja pierwszy raz włączałam trening, to ja jakąś zgodę odrzuciłam pewnie na, na liczenie tych kilometrów. Wiecie w ogóle, co ja wczoraj odwaliłam? Babcia szła wieczorem do stajni, żeby siwą wydoić i żeby jej wymiona nasmarować, bo kupiła takie, takie maści, żeby łagodziły jej ten ból wymion. No i mówię, to dobra, to pójdę z nią. I mówię, nie będę zamykać Lili. No chyba przez ten kawałek nam nic, znaczy Aresowi nic nie zrobi. No bo chodziliśmy z nią na spacer i ona Aresowi nic nie robiła. No mówię, do stajni chyba też przejdę z Aresem. Oj, wam powiem, że się pomyliłam. Jak na nas ruszyła. Bo to było tak, ona leżała sobie pod domem. Ja Aresa trzymałam tak za, za kark i ominęłam ją.
I ona poczuła jego zapach i jak za nami ruszyła, jak się zaparła, ja drugą ręką ją próbowałam odpychać. Dobrze, że babcia szła za mną i tam jej mięso pokazała i ona się cofnęła. O, Ares nasz jastrząb tam lata. Ale powiem wam, że jakby babcia za mną nie szła, to by było grubo, by go pogryzła. I teraz zobaczcie logikę Lili. Chodzimy z nią na spacery, Ares może na nią już szczekać na spacerach, może koło niej biegać, robić wszystko i ona udaje, że go nie widzi, żeby tylko iść z nami na spacer. Ale jak już sobie ona biega po podwórku i on chce wyjść z domu, to ona go pogryzie. <laughs> I to jest właśnie to, o czym mówiłam, że Lili ma takie humorki. Aresław, to był ostatni raz, kiedy próbowałam wypuścić cię, jak Lili biega. Wiecie, że Ares ostatnio chodzi na rower codziennie, bez żadnych przerw? Wczoraj chciałam mu zrobić przerwę, ale wiedziałam, że ma tyle energii, że chce iść na rower i zrobiłam z nim krótszy dystans. Tak wiecie, go tylko oszukałam, że poszliśmy, zrobiliśmy może z dwa kilometry tylko. No ale jeszcze kury gonił. On się nabiegał wczoraj. Zobaczcie, jak mu wydolność się poprawia. W ogóle całkiem inny pies w lato, a w zimę. Czy ty się cieszysz? Cieszysz się, że biegałeś? On już chce wracać, bo jesteśmy na końcu drogi. Jedziemy z powrotem? Tak? Jego ogon mówi za niego. Jedziemy z powrotem? To ja muszę zawrócić. Czekaj, chłopie. Czekaj, zawracam. I tak bez odpoczynku? Już jedziemy? Bez odpoczynku? Na pewno? No to zasuwaj. Zasuwaj. My już wracamy. Niestety nikt z nas nie dowie się, ile Arciu przebiegł. Mam pozytywne wieści dla Arcia na dzisiaj. Wieczorem ma zacząć padać śnieg i ma padać całą noc i jutro rano. Ale z negatywnych wieści <laughs> temperatura ma być na plusie. Także za dużo tym śniegiem się nie nacieszymy. Ale będzie padać? Będzie, Arciu. Także jutro się przygotuj. Może ulepimy bałwana, bo później już w najbliższych dniach nie ma być śniegu. Teraz jak jechaliśmy, to dalej te łabędzie siedzą na polu, tak jak siedziały. I mi tak trochę ich szkoda. No i będą dzisiaj siedzieć na środku tego pola i śnieg na nie spadnie. Zamiast się schować pod jakiś krzaczek czy coś, to te bidoki tam siedzą. Okej. Nie złapałeś go? Właśnie chciałam przyjść was wyzywać, że nie ma jajek, a wy jecie jajko? Co to ma być? No nie. Dziewczyny! Tak mało jajek dzisiaj, one jeszcze zjadły jedno. Aresław zdążył odpocząć. Już się powoli ściemnia. To oznacza, że musimy zrobić... Dali go! <laughs> Jak ja mówię, to jest kogut! <laughs> Mówiłam ci, jego nie zaganiaj. On, ja go tam wsadzę sama. Patrzcie, one już same wchodzą. Masz to zrobić powoli. Ja nie po to z tobą byłam na rowerze, żebyś się wybiegał, żebyś teraz ty jeszcze za kurami tak szybko biegał. Powoli masz biegać. Dali go wszystkie kury. Ciemno się robi.
Ale ich tam było! Patrzcie, o ma, <laughs> ślizgają się po lodzie. <laughs> Czekaj, może przybliżę. Kury na lodzie. Nie, przeszły bokiem. Dalej, dziewczyny, szybko! Dalej, dziewczyny! Czekamy, czekamy! No zobaczcie, jak dziewczyny ładnie idą. No, dali go! Patrz, jest tam jeszcze jedna. I tu była jeszcze jedna. No jak będziesz się tak czaił na nią, to ona... Cofnij się. Chłopie! Jeszcze Ares jedna była, ale ona chyba wróciła, wiesz? No dobra. Stasiu! Ja słyszałam, jak babcia krzyczała przed chwilą. Bo babcia pojechała teraz odebrać samochód, bo ja wam mówiłam, że uderzyła w doniczkę, znaczy przetarła bardziej samochód i musieli jej tam wymienić część. No i teraz była ubrana na biało, czy tam na beżowo i Stasiu ją zaatakował. <laughs> I słyszałam, jak krzyczy. <laughs> Ale widzisz Ares? Zobaczcie, Ares może gonić mu kury i on już Aresa nie zaatakuje. A babcia atakuje cały czas. Wczoraj też widziałam, jak próbował od tyłu ją zaatakować, ale ona nie widziała tego. W ogóle jak wróciliśmy z roweru, to ja chciałam iść te małe kurki wziąć na ręce i się schyliłam po tą małą kurę. I jakiś, jakiś kaczek, nie wiem czy Elvis, tak mnie walnął w głowę, tak mnie w łeb walnął, że gwiazdki zobaczyłam. I dalej wszystkie cebulki mnie na głowie bolą, ja chyba z kości dostałam. On się tak skrzydłem zamachnął, że z kości dostałam. Patrz, kury ci wyskakują z dziury. A ostatnio wiecie, co Stasiu robił? Oj, kogut Stasiu ci da, czekaj. Stasiu już idzie. Jego kochanka dzisiaj do niego nie przyszła. Ostatnio Stasiu krzyczał do nas, że Ares nie ma gonić kur, że on sam je zawoła i biegł do tych kur i krzyczał, że mają wracać do kurnika, żeby Ares ich nie wołał. O matko, teraz będziemy mieli... Chodź tu, pokaż, chodź pokaż łeb. Będziemy mieli teraz takie same guzy. <laughs> Ares lubi tak raz dziennie przywalić w coś głową. Widzisz, jeszcze ci jedna na bagno uciekła. Ares wiedział, on widział, że tam jest kura. Tak, Stasiu, pilnuj tych, sw- <laughs> tych swoich kur. Jeszcze jedna, Stasiu, wołaj ją. Idź jak Stasiu... Nie, jeszcze tam jest. Cofnij jej się, bo chce wejść.
Jak ja mam was zagonić? Kaczki, żeby te małe kury mi nie uciekły. Jego to mogę wziąć na ręce. Chodź, kogut. Chodź na ręce. Chodź tu do mnie. Chodź do mnie. Kogutku, wiesz, że ja cię bardzo lubię? Lubię cię bardzo. Jesteś dobrym kogutem. Tak, dobrym kogutem jesteś. Ty, bo to już jest wyższy level, chłopie. Ty się za gęsi jeszcze nie wiesz, jak ty kur dobrze nie potrafisz zagonić. To gęsi tak łatwo nie idzie, to po kaczki idź. Dali go kaczki, chodźcie! Wy miałyście być dzisiaj zamknięte, dzięki mnie biegacie. Nie mogliśmy kaczek do środka wprowadzić. Patrzyłam, żeby mi kury nie uciekły te małe. Aż się zdyszałam. Kaczki to jednak są nieogarnięte. Chodź, idziemy porozmawiać z kurami. Chodź. Musimy porozmawiać o jajkach. Stasiu, z tobą też muszę przeprowadzić poważną rozmowę. Kto bił babcię? Stasiu, kto bił babcię, się pytam. Teraz się tak nie patrz. Ja wszystko słyszałam. Okno miałam zamknięte, ale słyszałam, jak babcia krzyczała. Kto babci białe spodnie chciał pobrudzić? Stasiu? Kurczaki, ja rozumiem, że jest zimno. Ja rozumiem, że wyrastają wam nowe pióra. Ale mogłybyście się zmobilizować i chociaż połowa z was mogłaby składać jajka, bo dzisiaj chyba nawet pół nie ma jajek. Z dnia na dzień coraz mniej. Kokusia na zadku ma już takie pióra. Stasiu, czy wszystkie dziewczyny są? Wszystkie pięćdziesiąt pięć dziewczyn? Mówiłam wam już, że je policzyłam. Jest pięćdziesiąt pięć i dwa koguty. Weź jeszcze tak podwórko przejrzyj, czy nie ma żadnej kury. Ja wam mówiłam, że my do inkubatora, do tych kaczych jajek, których jest, których było pięć, zalężonych teraz cztery, bo jeden obumarł, dołożyliśmy dziesięć, dziesięć naszych jajek, bo ja myślałam, że nasze nie będą zalężone, bo na pięćdziesiąt pięć kur mamy dwa koguty, więc ja myślałam, że to zalężenie będzie małe. No i wzięliśmy jajka od pani Krysi, wzięliśmy dziewiętnaście jajek i wiecie, co się okazuje? Nasze wszystkie jajka, znaczy dziewięć na dziesięć na pewno, bo tego dziesiątego nie jestem pewna, bo to dziesiąte ma takie plamki, że nie widać, ale nasze prawie wszystkie są zalężone, a u pani, od pani Krysi żadne. Puste jajka nam dała. <laughs> Ale ma koguty normalnie. Gęsi, czy wy z powrotem na bagno chcecie się przenieść? Coraz częściej tu wchodzą. Nie, no idźcie do budki swojej. Ares, uda ci się gęsi stamtąd wyprowadzić? Czy nie? Tylko że jej ze skrzydła nie dostał. Gęsi nie współpracują z Aresem. Tak wyszło. Dobra, zostaw je, babcia przyjedzie, to je zamknie. One same wyjdą stąd. Chodź, bo z nimi nie ma co, one za szybko skręcają, wiesz? Mi nawet jest ciężko je zaganiać. Patrz, wyszły, wylazły. Dali go do siebie. I co teraz? Mam was. Mam was uwięzionych. Co teraz? Teraz wam głupio, że uciekaliście?
Ja wam zaraz posyczę na mnie. Ja wam zaraz posyczę. Słuchaj, Arciu, śnieg przesunęli. Jednak nie będzie wieczorem padał. Dopiero nad ranem zacznie padać, wiesz? Myszko. Chciałeś iść do kur? Nie, nie idziemy. Chodź, bo one są za dzikie. Znowu dostanę od Elvisa ze skrzydła w łeb i będę miała drugiego guza. Wszystko pochowane? Możemy iść na pole? Mamy zabawkę? Nie mamy zabawki. Reksiu orzeł, Reksiu idzie z nami. Bo Reksa wpuści się do domu, on za chwilę chce wyjść. I jak on chce wyjść, to on dziury w ścianie robi. On nawet w środku nocy trzeba go wypuszczać. Dzisiaj w ogóle nie chciał w nocy wrócić do domu, bo już była temperatura powyżej zera. Nie wiem, czy jeden stopień był. No i on już nie chciał do domu. On z Lilą pilnuje gospodarstwa. Czekaj, Ares. Reksiu, ja nie wiem, jak ty żyłeś w bloku. Reksiu to jest wiejski pies, on dopiero tutaj odżył. Nie dość, że nie lubili go tam, gdzie mieszkał wcześniej, bo tam było chyba małżeństwo i dzieci. I ten facet go nie lubił i oddali go babci. Następnego dnia dzwonią, że oni chcą psa z powrotem. Babcia powiedziała, że im go nie odda, bo pies to nie jest zabawka. Że raz mówią, że go nie chcą, a za chwilę chcą go z powrotem, bo niby dzieci płaczą czy coś. I nie oddała babcia. Walczyła o Reksia. Reksiu, a jak ty mieszkałeś w bloku, czy ty też wtedy zjadałeś ściany? Zjadałeś ściany i, i warczałeś na swoich właścicieli? I się facet pozbył ciebie, tak? Nie chciał cię, bo warczałeś na niego. <laughs> Mogłeś mu powiedzieć, że ty jesteś wiejski pies. Że ty potrzebowałeś takiej Lili. On się najlepiej z Lilą dogaduje. Wtedy chodzą w nocy i szczekają, bo nie chce wracać do domu, więc oni całą noc patrolują. Ja nie mogę spać, bo szczekają na przemian. Na przykład Gucio i Luna, zero stopni, oni już nie chcą być na zewnątrz, oni już się trzęsą. A Reksiu to jest wytrzymały pies. Ostatnio chyba było, nie wiem, z minus pięć, on też nie chciał w domu siedzieć. Babcia co chwilę go wpuszczała i wypuszczała, na siłę go do środka brała. Idziemy już do domku. Czy ty się dzisiaj nabiegałeś? No mi się już nie chce być na dworzu. Zobacz, nikogo nie ma, nikt nie biega. Wszyscy pozamykani. Arciu, co nasłuchujesz? Zamknąłeś wszystkich? Wszyscy, wszyscy zamknięci? Bo przyleci jastrząb albo lis przyjdzie. Idziemy do domu? Lila musi też pobiegać. Tak? Twoja najlepsza przyjaciółka, która chciała cię zjeść wczoraj. Chodź, ja wypuszczę Lilu. Lilia zadowolona. Lilia ma swojego Reksia. Tak, Lilia? Chodź, chodź, my musimy porozmawiać. Chodź. Chodź, musimy o wczorajszej sytuacji porozmawiać. Powiedz mi, co to było. Dlaczego, dlaczego Lilu... Czekaj, nie ruszaj się. Dlaczego Lilu chciało zjeść mi psa? Wiecie, jak ciężko było tą maszynę zatrzymać?
Ukradł jej coś. Ukradł jej jakieś jedzenie, goni go. Rex, oddaj jej. I patrzcie, i Rex może na nią warczyć i ona mu nic nie zrobi. Wy to rozumiecie? Ona wszystkich, wszystkich by zagryzła. Wszystkich, tylko nie Rexa. Rex, chyba żartujesz, że z tym mięsem do środka wejdziesz. Ja naprawdę nigdy nie widziałam, żeby on warczał na Lilę. Skarży mi się, patrzcie. No ja widzę, że ci ukradł mięso. Patrz, on, się, on siedzi i się trzęsie przez ciebie. I warczy na ciebie. I ty mu nic nie zrobisz. Ty, która zagryzłaby wszystkich, łącznie z moim psem. I, i Reksiu może na ciebie warczeć? Tak sobie właśnie Reksiu ustawia takie duże psy. Zabrał ci. Zabrał ci i zjada. Z łakomstwa. Z łakomstwa zjada. On normalnie by nie zjadł, jakbyśmy my mu dali świeże mięso. A to z łakomstwa zjada. On normalnie na nią warczy. Pierwszy raz takie coś widzę. Reksiu, ty to jesteś kamikadze jednak. Lila, wejdź od niego, chodź. Lila, zostaw mu to. Sama nie zjadłaś, to mu to daj. My cię zabieraliśmy na spacery, nie? Pamiętasz? Jak zabieraliśmy cię na spacery? A co się wczoraj wydarzyło? Co się zmieniło wczoraj? Możesz mi powiedzieć, że dlaczego Ares nie może biegać po podwórku, jak ty biegasz? On nawet nie piszczał, nawet cię nie denerwował. On się nawet słowem nie odezwał. Tylko cię wyminęliśmy, a ty chciałaś się na niego rzucić. Co ty masz na nosie? <laughs> Czemu ty masz nos taki zaskorupiały? Daj ci to zdejmę. W co żeś nos wsadziła? W błoto. W błoto. Lilu. Resław, czy ty to widziałeś? Rex normalnie warczy na Lilę. Wyobrażasz to sobie? Wyobrażasz sobie, jakby ktoś inny zawarczał na Lilę? Na przykład ty? No już by nie było co zbierać z ciebie. No, zrobisz popa? Zrób popa, wytrzemy łapki. Okej.